A yy, tak się zastanawiam, czy w ogóle jest potrzebny alkohol na takich wyjazdach? Bo był alkohol na tym wyjeździe, wie pan. Ze strony działaczy.
Ale a, na pewno, na pewno nie w samolocie, tak jak nie.
Nie, nie, ja nie mówię w samolocie, ale wszyscy widzieli zdjęcia z, z przyjęcia, prawda?
A wie pan co? Jadą sponsorzy, jadą ich zaproszeni goście, jesteśmy my, siadamy, jest kolacja zawsze tam dziewiętnasta, dwudziesta. No i gdzieś z boku stoi wino, wódka, e, szampan, kto sobie ile życzy, czy piwo. No to ja sobie nie wyobrażam, tak jak pan, ja pana zaproszę, czy ktoś pana zaprosi, co siedzicie tak bez, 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 bez niczego. No po to...
Nie, powiem panu tak, zaproszę, tak, ale nie, gdy jest reprezentacja. Możemy się umówić w kawiarni, w restauracji.
Ale, ale, my nie, ale, my nie siedzimy z, ale my nie siedzimy z reprezentacją. Reprezentacja, żeby pan zrozumiał, jest w ogóle w innym hotelu, a my jesteśmy w innym hotelu. My nawet nie, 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 nie jesteśmy w tym samym hotelu, co reprezentacja.
Rozumiem, ale zastanawiam się, czy na takie wyjazdy, kiedy wie pan, to jest pewnego rodzaju święto dla kibica, to jest święto piłki, kiedy jedzie drużyna ta najważniejsza grać mecz o punkty, nie o punkty, mecz towarzyski i obok tego słyszy, że jedzie, jadą panowie, działacze i się bawią doskonale i tam mają swoje party. To party rozumiem, ale zróbcie to panowie gdzieś przy innej okazji, nie przy okazji meczu z reprezentacją, chyba że to jest konieczne pańskim zdaniem.
Ale to nie jest w tym samym dniu. To jest dzień, dzień wcześniej, jest taka tradycja od wielu, wielu lat.
Ja rozumiem, ale nawet... To skończmy z tą tradycją. Panie prezesie, skończmy z tą tradycją. Jest dwudziesty pierwszy wiek. Ci piłkarze grają w wielkich klubach. Wiedzą doskonale, jak to się robi na świecie. Ja rozumiem, że to może być taka polska tradycja, ale może to jest zła tradycja.
A czy pan sobie wyobraża, że na przykład my nie zrobimy kolacji, to ci sami ludzie pójdą sobie i sami zrobią kolację.
No i dobrze, i co by pana martwiło?
No nie, nie martwiłoby, ale to tak naprawdę już ja bym nie uważał, że to jest tak bardzo złe.
A uważa pan, że... Bo, bo wie pan, z czym to się kojarzy? To się kojarzy z takim bankietowym sp- sposobem zarządzania. Czy to jest konieczne?
To nie jest takie bankietowe, to jest normalna kolacja, są posiłki, siedzimy, rozmawiamy, wymieniamy się tam różnymi poglądami, rozmawiamy o piłce. No, nikt nikomu po prostu nie zmusza nikogo do, do picia alkoholu.
Mhm.
Są tacy, co w ogóle nie piją.
Jeszcze jeden temat, panie prezesie. E...